No więc cześć, yy, witam w następnym filmiku z Let's Play Tomb Raider pięć. No więc yy, będziemy dalej szukać wszystkiego, yy, co dalej czeka nas. Dobra, idziemy tutaj. Ojeju, <laughs> to, to jest śmieszne. Jak ja byłam mniejsza, młodsza to znaczy, pamiętam jak miałam chyba około, około, nie wiem, jedenastu dwunastu lat, to zacięłam się w tym miejscu chyba praktycznie na kilkanaście dni. Kilkanaście dni. Bo nie wiedziałam, o co chodzi, a tu Lara nam podpowiada, żeby się, patrzeć się na ten dzwon. I ja na początku nie wiedziałam, o co chodzi i byłam tak zdezorientowana. I to jest naprawdę śmieszne, bo Lara nam podpowiada, jeszcze to jest celownik, <laughs> a ja nie wiedziałam, o co chodzi. Więc już powiem, co trzeba zrobić. Tu trzeba po prostu wziąć rewolwer, ten pistolet i strzelić tam w ten dzwon. To było tak proste, a ja się tu kilkanaście dni męczyłam, pamiętam. No dobrze. Idziemy tutaj. Chyba nam się to otworzyło. Okej. Szaleńcza. No to weźmiemy apteczkę. Okej. Się wracamy. Okej. Więc jeszcze idziemy po tym mostku, bo o, tam są znajdźki, o tam, gdzie jest jej głowa praktycznie. To idziemy tutaj. Pójdziemy pozwiedzać. <laughs> Okej. Są naboje i apteczka.
No i się nam tam otworzyło, więc idziemy. A, tu save'a zrobię może. Jakaś dziwna muzyka się włączyła. Aha, jak ona przesunie tą dźwignię, to ten kruk się zrobi biały i ona dopiero będzie to mogła przesuwać. Już wiem, o co chodzi. Okej, coś się... A tu na górze się to giba tam. <laughs> I tu nie, tu. Tu. Aha, to jest to. No to tutaj schodzimy i idziemy. Jak widać, ten, to coś przenika przez tą ścianę. I możemy tu spokojnie zejść, bo się jej nic nie stanie. No i to też przeszukujemy, to znaczy ona to przekręci później. <laughs> Dobra, idziemy tam.
Ups. Idziemy. No i teraz jest muzyczka. To znaczy, no.
Calm, calm, Lara. We're all friends here.
Begging your pardon, ma'am, but if you'd like to put them pink shoes away.
Now, a second stone, if you please, Miss Croft.
Come, get it.
Mm. It's a little too late in the evening for these games. Larson, search her if you please.
God darn it, I don't get off this chance.
You want to try the back pockets?
Oh, enough! Enough! My patience is exhausted with this childish nonsense. The stone, Miss Croft!
If you don't listen to that gatekeeper, you're going to get a lot more than you bargained for. Trust me.
I'll put it in then.
That would be one of the stupidest moves you've made, and that's saying something. I think you'll appreciate.
Uh, a nice try as always, Miss Croft.
Wait for it. Don't say I didn't warn you.
What is it? What, what have we done?
In your usual flamboyant style, you have set in motion the next gate phase.
Next gate phase?
If my memory serves me, the gate has realigned itself, and if it does not receive two stones in the next few moments. If I was you, I'd grab the Cro-Magnon cowboy over there and run as fast as your little legs can carry you. Au revoir, monsieur.
No więc tutaj zakończymy. To było takie dość krótkie, ale zawsze coś. Więc y, dziękuję Wam za oglądanie i do następnych odcinków. Pa, pa!